Jest, ale wiesz, w sensie tych filmów przyrodniczo-biologicznych, no. Mówię wam, oni powinni założyć chyba jakąś wytwórnię pornosów
Jacek Inglot przez cały czas się gorszy, mówi.
A to bardzo dobrze, że się gorszy, niech się gorszą
albo coś w tym guście.
Jacek Inglot mi ciągle szeptał na ucho, mówi, co tu się
wszyscy.
Ja bym chciał coś o duchowości człowieka, a wy
dzieje, co to za czasy w ogóle. O seksie
Ale to
tylko, że człowiek ma
ciągle.
duchowość, niech pan pójdzie do Urszuli Kozioł, no nie wiem, no, a nie do nas, no.
kutasa jeden i męskiej. A płci odmiennej ma pizdę, no.
Urszula Kozioł to niech sobie będzie ta duchowość, ale u nas nie ma duchowości, u nas jest cielesność, no.
I z tego wszystkiego są interakcje. I kurwa mać cały czas te interakcje od świtu do
Dotknął esencji
Ale powinniście
nocy.
egzystencji, że tak powiem.
mieć jakoś na uwadze to, że to jest po prostu już stary człowiek, za jego czasów nie było seksu przecież.
Mój drogi kolego, no nie można kopulować 24 godziny na dobę.
No dobra, no to my będziemy tą cielesność uprawiać przez 24 godziny na dobę.
Wiesz, co powiedział Kant o stosunku z kobietą, no?
Nie wiem, nie interesuje mnie, wiem
Ale to
No
co powiedziała Urszula
absurdalne nie.
i dlatego jesteś, kurczę, autorem pornosów, a nie filozofem.
Kozioł, no. Urszula Kozioł powiedziała, że więcej o seksu nie będziemy mówić, no, bo nie ma nic do powiedzenia. My mamy jeszcze wiele do powiedzenia, jeśli pan nie ma nic do powiedzenia, no to trudno, no. My moglibyśmy jeszcze długo czytać, no. A pan ma pornoli dość, no to dziękujemy, no. Wyjście jest tamtędy, prosto, wyjście trzeba zamknąć i trzeba iść prosto, no.
Jacek, masz pornole?
Tam sprzedają?
Tak, tylko trzeba powiedzieć hasło.
Pornole to nie wiem, ale można ściągnąć z internetu. W internecie można wszystko ściągnąć, nawet majtki.
A było o tym, było.
Zgadza się, też biustonosze.
Biustonosze to średnio, ale majtki to tak.
Czerwone gacie jakieś.
To jeszcze z koronką różową.
Suspensorium. Właśnie, napisz coś o ściąganiu suspensorium.
To jest pensją.
To jest taki jakby woreczek na męskie genitalia.
Po co mam o tym napisać? Skoro połykasz.
Bo ja nie wiem, czy wiesz, czemu nie skończyć na stojąco na przykład.
Właśnie. To jest najlepsze, co mogę powiedzieć.
Nie wiem. To była najlepsza puenta, Konradzie. Udało ci się.
To wynika z tego, że wiesz, że tak do końca nie obchodzi, mam coś na mocach?
Udało ci się.
Tak.
Jeszcze?
Nie.
Jo. Także...
Konrad też może dzisiaj o to zajebać komuś czegoś z tych pisów?
Jurek, a czemu ty jesteś w fartuchu?
Bo on jest doktorem seksuologii. Widzisz, jak mu macha? I dryga mu.
Ale bo to jest
I dzisiaj ci nie pomogę, sorry.
No zasadniczo koniec. Oni coś tam twierdzą, że jeszcze mają jakiś taki...
No ale Jacek, ale tutaj chyba nie żadnej decyzji.
Nie, absolutnie, no.
Nie, no mi się wydaje, że zakończymy już.
To ty, to jest akurat jakby twoja brocha, więc wiesz.
Dobra, daj mi łyka, Przemo.
Spokojnie, no.
Dziękuję ci bardzo.
Tak.
Akurat mi się wydaje, że to jest dobry finał. Ale oni mogą uważać coś innego.
Jacek, proszę cię, nie wchodź między wódkę a zakąskę.
To może pan nam pomoże swoją prozą, co? Żebyśmy skończyli jeszcze lepiej.
Wszystko pozamykam.
Ja mam 5 złotych, a
Wszystko jest rzucone na rynek. Żadnych zapisków świeżych.
Nie powie nam pan jakiejś puenty?
Nie. Puenta już była.
Ciekawej jakiejś ciekawej?
Puentę wypowiedział Góra.
Trzeba wybrać Marcina.
Nie, to była puenta taka bardziej pornolowa, nie?
A ja wolę listopad.
Może pan jakiegoś powie taką biologiczną puentę.
I to jest świetna puenta na zakończenie wieczoru, no.
No w porządku.
Według mnie oczywiście.
Wieczór dopiero się zacznie, będzie impreza. Picie piwa i siedzenie, słuchanie bardzo dobrej muzyki, rozmowy kulturalne, bez krzyków.
Na razie nie mam co powiedzieć.
Tak, ruszyło się.
Aha, ruszyło się.
Będzie od galeria.
No ale w tej sprawie co gadaliśmy, no żeby pierwotnie docelowo tam się na przykład spotykać w różnych
Że co? Tak, będzie
No to
projektach.
będzie.
znaczy, to jest bardzo fajne miejsce tutaj. Barek przyjemny.
Tylko żeby teksty były lepsze, nie?
Rozumiem, że tam, gdzie wiśnia urzędowała, nie ma już nic.
Właśnie nic, bo to było takie trochę przemyślane.
No, tym bardziej trzeba pilnować tego.
Organ wymyślił, może później zapomniał.
Pilnujemy.
I płacić regularnie rachunki.
Umorze.
Płaćcie, płaćcie.
A co, SPP będzie płacić?
Jeżeli SPP dostanie
To na pewno nie zapłaci.
projekt,
Ja i tak musiałem już lecieć.
to będzie tam na pewno na przykład za wynajem sali. Na jakieś tam warsztaty czy inne egzekwie.
Tylko rota.
Słuchaj, nie narzekaj na SPP. Przynajmniej na razie, jeśli SPP coś obiecało, to było zrobione.
Nie, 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 przepraszam. Przepraszam, młodą poezję wspiera naprawdę. 70-latkowie naprawdę są młodzi. Młoda poezja Urszuli Kozioł jest w cenie.
W zeszłym roku był almanach.
Wszyscy kupują jej książki.
Gdzie mają być trzy arkusze? On chce, żebym ja zarżnął tych wszystkich dziadków, co tam stanowią człon tego SPP i powsadzał ich. Sorry winy tu, ale ja na to nie idę.
Bo.
Spokojnie, każdy tam...
A jak się da na połowie?
Znajdzie swoje miejsce za 40 lat.
Nie, każdy będzie miał swoją działkę.
Brzeg, a jak się da
Nie twierdzę, że bardzo dużo.
Ale chyba pół grama.
Nie będzie. Poza tym, jeżeli dostaniemy, udzieli nam do ceny kołatka, co roku miasto, ale wiesz, jeżeli kołatka zawsze był jedynym towarzystwem Polskich Rolników.
Poza tym było się jeszcze wyglądało jeszcze jeden Nie wiem, Feranek bardzo chciał, to nie
Publikował się jakiś młodziak.
Może wiesz, byłaby taka opcja, że miałbym na tyle
Co roku i będą mieli na młodego człowieka. No tak. Z tym, że w tej chwili miasto nam ujebało taką łapkę i w związku z tym no nie ma tego człowieka.
Nie wiem, jak byłem młodszy, miałem parcie właśnie.
Będziemy jeszcze walczyć.
Ale na pewno będą te trzy arkusze. To już jest kasa jest załatwiona.
Ale jeżeli się uda załatwić jeszcze dofinansowanie z PO, to na pewno, nie wiem, z 4 to będzie jeden.
No i tyle.
A ileż my możemy myśleć, że
Ale to jest typowy przykład.
Warto było szaleć, tak.
Ale to jest typowy przykład myślenia na temat.
Nie wiem, warszawskim.
Wolałem piwo, bo sprawdzałem się krzesło.
Dzwoniłem warszawskim, ostatnio dzwoniłem pieniądze.
Z mojego pokoju, który zniszczyłam.
To może SPP wyda jakiś dział pornoli?
Róbcie tak.
Nie, nie, w pornosach niestety nie możemy.
Nie działają w pornosach.
Wiesz, że było inaczej.
To chyba się załapiemy do biura literackiego.
Nie mają kasy, ministerstwo chciało dotacje.
Do Metiusa się załapiemy.
W ogóle bida.
On w ogóle jak mieliśmy promocję almanachu, do mnie podszedł, najebany w ogóle. Zaczęliśmy gadać o poezji akurat było tego covera.
Najłatwiej się publikuje jak ci ludzie, wiesz,
Właśnie, dlaczego ciebie
On mówi, że no,
pisarze nie ma nic.
bo ty zawsze jesteś uśmiechnięta i
Na razie teraz, tak.
A właśnie, nie daj Boże, jeszcze jest jakiś kurwa, robisz coś, kurwa, mało.
Nie.
Pokoentowania?
No ja mam prozę i
Fajny chłopcze
Gór wielkich jak ciomolunga.
Ale to jest sens, żeby to tutaj teraz czytać, czy jak?
Nie no, jeszcze ten nasze wspólne dzieło zostało.
Nie wiem. No, wspólne nasze dzieło.
Bo oni mają coś, co napisali razem.
Jeszcze
No i to miał rodzaj jakby sens całości, nie?
rok temu nie było kurwa żadnego forum młodzieży. Poza, rzeczywiście tylko był ten jeden konkurs.
Porno, ale górą, górą, no.
No dobra, ale w każdym bądź razie dajmy im to przeczytać na dworze.
<laughs>
To jak chcecie tutaj zakończyć puentą,
Tak, było. Nie, to było.
A teraz czego?
to ten. No.
Ja obejdę wszystkich powiem.
Dobra, to weźcie ten.
Przynieś ten tekst.
Co? No właśnie, tutaj zakończymy, bo ja już swoich kawałek.
Przynieś ten tekst. Największa siara, w ogóle
Prosimy o ciszę.
Dobra, niech czytają, muszą.
SPP, nasz wspólny tekst, najgłupszy jaki może być, napisaliśmy na tlenie, bo gadu gadu nie używamy, bo jest chujowe. Tytułu to nie ma. Ja bym to nazwał Siekiera SPP. Na niepotrzebna mi kobieta, której imienia nikt nie zna, co robi codziennie kotleta i nawala talerza facetem. Jest mężczyzną wyzwolonym całkowicie w swoim domu, poza domem też mnie nie zna. Więc za życie uciekam do groba, a tam mnie czeka jebana choroba i młodzież z prysznicem, pryszczem pod pachą, a staruszka odkłada mnie lachą i oglądam w telewizji porno starsze 10-5-latki, a w kiblu podlewam codziennie kwiatki. I czuję, że żyję, że życie się zaczyna, a tu mi macha tyłeczkiem dziewczyna i gryzie mnie w nosie ostatnia kreseczka. Ta mnie wkurwiła ta głupia laseczka i powiedziała: kochanie, życie się dopiero dla nas zaczyna.
Więc dlaczego w mej pochwie jest koniczyna, a na czubku twego penisa widnieje napis Twoja księżniczka? I boli mnie od niego moja piczka, poza życia nie czuła peniska i załamania życiowego była bliska i matce swojej na urodziny coś brzydkiego kupiła, podartą maskotkę to była zmyła, a potem cały blok mi matka wymyć kazała i do lasu pobiegłam, bo byłam przebiegła, a tam leśnego skrzata z wielkim kijem spotkałam, a skrzat na imię miał Jurek i wielki mu stał kotlet schabowy z krowie wątroby i ze skrzaciej z głowy. Nie był stołem ozdoby, a był gnojem spod końskiej podkowy. Nie wypił za życia choć piwa połowy, lecz wyłącznie oglądał plebanię i klan na polskiej telewizji i nie miał jasnej przyszłości swojej wizji, gdyż codziennie do domu przynosili mu gazetę wyborczą i skrzynkę jabłek jako zbiorczą korespondencję i Matkę Boską w proszku w kopercie. Powiedzcie coś tej grubej Bercie, że życie to nie jest zabawa, a jedynie analne przyjemności. Poproście o orgazm i bądźcie prości. Wypraszajcie ze swoich domów nieproszonych gości, co śmierdzą śliną. Witają was z progu debilną miną i krwią z pyska bulteriera, ktoś tam Bertę poniewiera i za tyłek ją łapie i ucieka. To jest jakiś erotyczny kaleka, łysy kibic Arki lub Górnika. Maca wszystkie kobiety, a później znika. Zapładnia silnik i dolewa oleju, bo zbyt dużo wąchał dziś kleju i do Liechtensteinu zapragnął wyjechać, by tam innego kibica zajechać. Kopnął w głowę i zamordować, tak zaczął w swojej głowie rachować i kupił w Auchan za 19,90 siekierę i chciał nią zrobić zamach. I trzonek jedynie mu w ręku pozostał, a ostrze trafiło w głowę dziadka, co na wieki tam został. I patrzył w stronę słońca, co spierzchło mu skórę. Nie patrz człowieku więcej w górę.
Nie wytrzymał presji.
I nie patrz ten w dół, bo tam cyganie rozprują ci brzuch. Nie oglądaj tych władców much. Nie czytaj ulotek świadków Jehowych, bo ci głupcy przyjdą do głowy, a twoja drużyna piłkarska przegra 6-0 i weźmie cię jasna cholera, bo w kościele nie spotkałeś Boga, bo niego nie jest, jest inna droga, bo niego nie jest, jest inna droga, pokrętna, krzywa i bardzo mglista, tak jak z gleby glista.
Lista. Ej, daj dupę, przepraszam! Ale mi głupio.
Puenta. Porno puenta SPP.
Co on wsiadł na to SPP, co mu tam wlazło na jajca z tym SPP to...
Jacek, też się nie wtrącaj, proszę!
Sztuka, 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 nie rozumiemy, nie łapiemy.
No cały jest porno, w ogóle erotyka, jebanie w dupę, w ogóle masakra. Skończyliśmy na dnie, w kanale z Jurkiem. W ogóle nawet w TV4 na Big Brotherze nie będą nas pokazywać.
A my mamy we Wrocławiu.
Nie wiem już w ogóle w wiadomościach to nas pokażą, jak nie wiem, popełnimy
We Wrocławiu mamy Ale Mateusz,
Nie mamy zlewu.
samobójstwo.
sądząc z twoich wierszy, twoje życie musi być koszmarnie nudne.
Nie ma zlewu. Jest sklep.
Ciągle ino ruchanie i ruchanie.
Tak właśnie.
Ale właśnie nie!
Cały czas nie do ruchania, tylko jak u ciebie macanie odbytu na
Nie!
Więc albo zlew, albo SP.
turniejach, wiesz, naprawdę.
Tak.
Więc będzie masakra całkowita.
Bo nie masz... Bo nie masz gdzie, kurwa,
Nie, ale to jest sublimacja właśnie, że jest okropnie nudny, faktycznie.
Błaha! Błaha!
Nie, że jest nudny, która się sublimuje w wierszach.
Tak, kiedyś.
To jest teoria psychoanalityczna.
Nie wiem, jak ty możesz się na ten temat wypowiadać, ale masakra po prostu.
Wrażenie lony.
Odbyt, jak sobie gwałciłeś, to był po prostu szczyt wszystkiego.
Nie, spokojnie, kurwa, nie przeszkadzaj, nie freestyluj.
Więc jakby myśmy z Jurkiem tutaj się rozebrali, to w ogóle już by było koniec, by wszyscy wyszli tam bramę i tam by sobie wszyscy nagadawali.
Nie, to już złapłem.
Ale naprawdę, więcej nie mów takich rzeczy.
Się obawiam, kurwa.
Ej, na YouTubie pozamiatacie. Pozamiatacie na YouTubie.
Czekaj, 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 to...
Mateusz, ściągamy okulary i napierdalamy się naprawdę.
Tylko z Arą i z Polonią
Potem sztuka skończyła, europejska kultura umarła.
Boże, z Odrą Opole.
Koniec, więc.
Ty się chcesz napierdalać, przecież to mnie obraził do diabła.
Ja za ciebie pierdalę.
Może jesteś z Ary, kurwa, może jesteś z Ary, ja nie wiem, wiesz.
Może jestem stary, a może mam kocie wary, a może mam wąskie szpary.
Ja cię pierdolę.
Ja pierdolę. A nie nagrywaj tego, bo
Na przestrzał.
Ej, wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole, to jeszcze Harman grało, a ten ryj
Ja mam nadzieję, że się nie obraziłeś.
Ja się trochę obraziłem.
ruskiej.
Ale obraziłeś się chyba za swój odbyt, wiesz. Na ostatnim spotkaniu z Almanachem, ale tak raczej to na nas nie możesz się obrażać, nie?
A nie, to jest... Tak, po serbsku było. Nie, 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 nie. Nie chcę po serbsku.
Przemek czapkę gubi.
Kakoca kryła armię
Ostatnia osoba, którą znałem i dobrze mówiła po serbsku, wyskoczyła z okna po tym, jak otworzyłam Smirnoffa.
Kamil! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Dziękuję, dziękuję.
To nie jest...
Happy birthday, dear Kamil. Happy birthday to you.
Ja nawet imieniny mam w lipcu, stary.
I nawet imieniny mam w lipcu, możesz, ty mać ja wiedziała, ja mrecową napiekła, plemieli nalepiła.
Weź się kurwa nie dostosowuj.
Ej, jestem znany z tego, że jestem, wiesz, człowiek mimezis, kurwa.
Człowiek empatii.
Ja się w ogóle martwię o tego Witkowskiego, bo co zajrzę przypadkiem do jakiejś knajpy artystycznej, on tam siedzi i chla.
Jak ma tego almanacha? To Witkowski.
Wyobraź sobie, drogi Jacku, że napisałem już 20 stron prozy.
Co zajrzę przypadkiem do jakiejś knajpy, to Witkowski pije ze mną.
Na twój konkurs, mój drogi, na twój konkurs!
Jak to kurwa rozwiązać?
Zamiast siedzieć w jakimś tam pokoju, zamknięty, wyciemniony, laptop otwarty, tu mu mózg wyżera, komunikacja, tworzy, tworzy, to skurczysyn chla non-stop, non-stop chla, no.
Wstaję, kurwa, o 6 rano. O 6 rano. Wstaję o 6 rano. Napierdalam 5 godzin. Jako dorosły człowiek,
Dobra.
No.
niepracujący, mam prawo się najebać co wieczór.
Czas wywala.
Elo.
Ziom, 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 ziom!
Ziom! Ziom! Ziom!
Przyjdź jutro do mleczarni o 18.
Jutro jestem, pewien, że będę. A co ty Kulesza idziesz?
Będziemy się też idziesz?
Oczywiście, ja myślałam, że sam jakby tak zrobić tekst przyjęty, prawda?
Ja żyję, tylko wypierdalam. Mogę w ciebie pierdolnąć butelką?
A tu jeszcze nagle, znaczy nie, no fajnie.
My z Jurkiem zapraszamy na
Pod warunkiem, że nie
A ile Starbucks ma
orgię gejowską w lipcu.
To jutro.
5 dni orgii.
Pozdrów Karolinę.
Gdzie?
To zdrowie, jak ją zobaczę jutro.
W moim domu.
To pozdrów. Do zobaczenia.